Eee...
Podłodze to po prostu. O nie.
O, ale to mnie... Ej, psyt mnie uratował! Ej, bo... Yo, siemanko, z tej strony Miller.
Trzeba mieć do.
Dzisiaj nagrywamy Doors z Wojplu.
Tak.
No. No jeżeli chcecie więcej Doors, to nie zapomnijcie zostawić też łapki i, i subskrypcji. Łapki w górę i subskrypcji, no.
Tak.
To więc okej, chodźmy już.
No.
Okej, już jesteśmy. Kupię sobie trochę witamin, witaminki.
Ja te witaminki chyba... Ja tak na wszelki wypadek te witaminki chyba użyję na Sika. Na wszelki wypadek.
No, ja też, ja też, ja też. Bo, bo mi się on zawsze udaje, ale warto myśleć pozytyw-, yy, nie pozytywnie.
Żeby później nie było.
Tak dawno nie gram w Doorsy.
Okej, mam...
Tutaj nic nie ma jak coś. Okej. Tutaj pieniążki do Jeffa.
Tam nic nie ma, dobra.
Gdzie jest klucz?
Jak tu się nie sprintuje? Nie, nie, tu się nie sprintuje.
Nie.
Dobra, nie ma już chyba nigdzie nic. Idziemy dalej.
Okej, idziemy, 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 idziemy. No, nie ma nic. E, przepraszam widzowie, że wy tak trochę inaczej widzicie niż my, bo u mnie tak trochę... Ej, czekaj na mnie, bo tu na dole jeszcze coś. A nie, jednak nie ma nic.
No. I tak, przepraszam w sumie, że tam jest taki ekran trochę. U mnie też.
Ale no to idziemy dalej. U mnie tak bardziej jest tam na różowo. Ej, czekaj, jakie były drzwi? Jakie były drzwi?
U mnie też nie jest naj...
Osiem.
U mnie też nie jest najlepiej, ale...
Było osiem jak coś.
Już. O.
Okej.
Pobieraj to w sumie. Ale...
To idziemy dalej. Mam nadzieję, że Wojplu się uda tego Sika przejść.
Albo... Nie...
Uwaga, oczy!
Ej, a może... Ej, może chwila, może chwila przerwy, bo jakbym coś tutaj zrobił.
Jak coś, to ja idę do góry.
Chwila przerwy.
Okej. Okej. Czy jesteśmy?
No, no to już jesteśmy. Macie teraz u mnie nawet o wiele lepszy chyba obraz.
U mnie nawet nie najlepsze, ale może być.
Bo...
Zaraz mi się może pojawić psyt.
Trzeba się przysłuchiwać. Okej. Nie mam nigdzie tego, bo czasami to jest jakieś oszukane, okej. Nie mam.
Uwaga, bo zaraz... W ogóle ja nie wiem, dlaczego ja mam revive'a, mimo że ja nie płaciłem Robuxów za niego.
Co to jest? A ja myślałem, że to...
To może nam się przyda do Doorsach dwójki.
Czy idzie raz?
Tak, teraz! Idź do jakiegoś pokoju!
Teraz.
Ukryj się!
Jest, dobra, mam szafę, mam szafę, mam szafę.
Ja się ukryłem. Okej, dobrze.
Poleciał już?
Nie wchodziłem do szafy, tak poleciał.
Teraz.
Pewnie jak będziemy w tych pokojach z kluczem, to nie, to nie będę wam aż tak ten i tego będę pomijać po prostu.
Okej.
Będzie w przyspieszonym tempie.
Pierwszy raz. Pewnie się tam coś pominie, no.
No nie, gdzie ja jestem? Wychodź z tego łóżka.
Pamiętaj o tym, że masz tą zapalniczkę też.
Wiem, wiem. No tak. Okay. I tak pewnie mi się zaraz zgasi, bo ona się...
Ja mam tu...
Patrz, jak szybko ona leci! Czy jakiś speedrun ona ma?
Ja tu mam pieniążków dużo, o kurczę.
Ja też. Ja już mam dwieście czterdzieści. Miałem już pier...
Jeszcze ekran nie mam.
Miałem już pierwszego psyta.
Jeszcze w tych dorsach. Jeszcze nie mam w tych dorsach, tak że mi myszka wyjeżdża poza ekran.
To dobrze. Miałem pierwszego psyta jak coś.
Teraz też.
Gdzie jest klucz?
No, no nie wiem, tam gdzieś. A nie, to to jednak nie pokazuję.
Szu- o! Przecież ty byłeś tu.
Ja tam...
Nie.
Ja tam się patrzyłem, nie było.
Gdzie ty jest? Jest na podłodze. Gdzie ty jesteś?
Aha, no to ja tego nie widziałem, bo przecież ciemno było, a to leży w ogóle na podłodze, no to po prostu... O nie.
O, ale to mnie... Ej, psyt mnie uratował! Ej, bo psyt mi tam z tyłu, a na, na początku jest ice.
Ale ja... Ja nie miałem jeszcze nic takiego... O, klucz mam.
O, to dobrze. Już? Ja myślę, że może być tutaj dupe.
No, i ja nie mam też... Ja nie straciłem jeszcze życia w ogóle.
No dobrze. Ile masz pieniążków w ogóle?
Okej, lecimy dalej. Co?
Ile masz pieniążków?
Tych uzbieranych teraz dwieście sześćdziesiąt.
To ja idę tam jak coś. To ja idę...
W tej rundzie.
Ej, tutaj jest dupe chyba. Tak, tutaj jest dupe. Tu, tutaj jest dupek.
Mi się nie wiem co, ale czasami akurat mi się coś dziwnego z ekranem dzieje, bo mi tak... Tak się, coś takiego się dzieje. Widzowie, wy to widzicie chyba. Co ja wam teraz pokazuję.
Ej, chcesz plaster może?
Dobra, chodź, chodź już, już, chodź tutaj.
Nie wiem, ten czy tamten? Bo tam są dwa pokoje.
Co?
Tak, siedemnaście. Ot otwieraj ten, otwieraj ten. Oj!
Raz! O nie. Diup, no i...
Żyjesz?
Tak.
Leci ten raz?
Pewnie później poleci. Wyjdź na razie z szafy.
Nie wiem. A ty masz szafę w ogóle?
Tak. Otwaram następne drzwi. Bądź przy szafie.
No i co? Chyba nic. Dobra, dalej.
Okej.
Tylko poczekaj na mnie, czekaj chwilę.
Jesteś.
Ale no właśnie czasami to światło miga i nie wiadomo, o co chodzi w ogóle, dobra.
No i ice.
O nie, znowu. Czemu one są tak często? Migało, migało chyba.
Co ty gadasz?
Serio?
Poleci! Okej, poleciał.
Mówiłem. Żyjesz?
Tak, tak, żyję. Byłem w tamtych pokojach.
Ja te...
Bo ty otwarłeś drzwi. Okej.
Nie, ja nie otworzyłem drzwi właśnie.
No nienawidzę tych pokoi. Tak ja już nie mam prawa tej... A tam, no wyjdź z tych... Nie wchodź mi pod łóżko. Czekaj. Tutaj, tutaj nic nie ma. Ej, ty idź do innych pokoi.
Coś dzieje. U.
O.
Okej, mam klucz.
O, to dobrze.
Chodźmy już. Albo czekaj, otworzę jeszcze.
Czekaj chwilę. A w ogóle ile masz H P?
Mam plaster, miałem.
O, to dobrze.
Ja miałem przed chwilą plaster, no i ja mam tak... Eee, tak, trzy czwarte, o.
Gdzie ty jesteś? Bo ja tutaj nic nie widzę. Dlaczego oni polepszyli tą ciemność?
No, ja tu też nie... Dobra, jestem, mam.
Otwarłeś drzwi?
Tu chodź. No nie, ale...
Gdzie jestem?
Czekaj, ty stąd wyszłeś.
Tutaj, tutaj chyba. Czy nie wiem.
Patrz. Pokasuję, pokasuję już. Chodź tu.
Ale są dwoje drzwi! Pokaż mi.
Tu.
Tutaj są jeszcze.
Ale tam pisała tym... dwadzieścia trzy czy dwadzieścia cztery?
Pokaż, no pokaż mi klucz.
No patrz.
Nie piszę. Oj.
No to co? dwadzieścia cztery.
Okej. Dobrze!
Nie!
Jest!
Raz! Nie! No i to jest już mój koniec.
Witaminki.
Nie ma rasza.
Ale ja użyłem nawet witaminki.
Ja też. Okej. Rush, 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 rush.
Okej.
Ja też mam.
Leci czy nie? Nie leci.
Wyjdź na razie. Słuchaj.
Nie leci.
Słuchaj.
Idę dalej.
Okej. Ja też. Teraz mrugało.
Leci, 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 leci.
Ja wchodzę, żeby mnie nie wyrzucało szafy. Nie, nie wchodzę tak od razu, tylko później tak. Jak słyszę.
No ja, te, ja też już tak teraz zrobiłem właśnie.
Okej. To dobrze, żebyś tak robił. No o, już mamy oczko.
Znowu? Nie. Ale na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek.
Jak coś, to już jest oko.
Bo wiesz jak to jest.
Uwaga, bo może być tutaj krucyfiks.
Czemu się pod łóżko? Musiałem na chwilę zatrzymać, bo oczywiście co,
Mrugało! Mrugało!
co się dzieje?
Chyba to nie było te. Ja idę dalej. Okej, już będzie...
Okej. Zatrzyma się.
O, czekamy już!
Nie, why, why, why?
Na razie nie używaj, bo tam będzie trudno przebiegać na początek.
Wiem.
Okej.
Mów mi, gdzie iść.
Patrzę. Prosto! Eee...
W lewo.
Tak.
Jest, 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 jest.
Dobrze!
Ja na wszelki wypadek użyłem sobie tam witaminki, ale i tak te witaminki niby nic nie zmieniły, ale użyłem je tak na wszelki.
Ej, jak coś tutaj jest plaster. Plaster tu jest.
Uff, ja tak nie lubię tego rusha, ja się bardziej stresuję przy rushu niż przy figurze.
Jakiego rasza?
No nie rushu, tylko tym psiku, no.
Uwaga, bo może być. No i mówiłem, o wilku mowa.
Nie. Ja idę tu do lewej.
To ja do prawej.
Leci.
Nara.
Okej.
Tutaj jest dupe, okej.
Czyli że kończymy, jak będziemy przy figurze?
No, jak tak.
Czy teraz?
Uwaga, zaś mrugało!
O ile? Wow, wow, wow. Pod łóżko idę. No, możemy też już skończyć.
Nie. To dopiero przed figurą.
Okej.
Okej. Patrz, pa, czekaj, czekaj chwilę.
Ja bym potrzebował plaster.
A ja chcę krucyfiks.
Nie. Ja muszę się rozglądać. Poczekaj na mnie, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem teraz. O.
Aha, okej.
Nie ma plastra.
A dlaczego ty potrzebujesz plastra?
Bo już mam tak, no mam tak prawie połowę życia, trochę mniej niż połowę.
Nie da się tego zapalić, bez sensu. Chodź. Już mam klucz, chodź.
Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Tutaj. No tam. No i obrazy.
Psyt, psyt. Dobra.
Silly!
Co się dzieje? Co to jest? Co to jest?
Silly!
Pomocy! Pomocy! To mnie goni! Bartek! Co to miało być?
Co? Jaki Bartek?
Co się dzieje?
Ała!
Co się dzieje? Co ja mam zrobić? Ja nawet nie wiem, co to jest.
Głupi Silly. Głupi Silly.
Miller. Coś mi się w ogóle myli z Bartkiem.
Ja cię... Ja nie wiem, bo... Ale... Okej, tutaj będzie akurat koniec. Na razie. Widzimy się... Gdzie?
Psyt! Gdzie jest psyt?
Nie wiem, nie mam. Okej. No to...
Ja też nie mam.
Widzimy się w następnym odcinku. To pa pa!
Tak.